Dobrze, standardowo, czyli na początek leśnictwa poligonowe, leśnictwo Czarna Struga, Chorowa Góra, yy, obsługa fotopułapek.
Nie mamy żadnych pilnych zgłoszeń dotyczących kradzieży, także dzień jak co dzień.
W społeczeństwie panuje przeświadczenie, że coś, co jest państwowe, to jest niczyje, to jest pokłosie minionego systemu, a tak naprawdę jest to Skarbu Państwa i zarządzane jest przez różne instytucje, które są do tego przeznaczone. W przypadku lasów będących własnością Skarbu Państwa, zgodnie z ustawą o lasach pozostają one w zarządzie Lasów Państwowych i to Lasy Państwowe za to odpowiadają nie tylko z punktu widzenia olbrzymiego majątku, jakim to wszystko jest, można to przeliczyć na materialnie na, na pieniądze, ale także na wartości związane z przyrodą, z wartością niematerialną, która także należy do całego społeczeństwa. Jeśli chodzi o służby, które zajmują się ochroną tego, za co Lasy Państwowe odpowiadają, także materialnie, to jest instytucja, która się w Lasach Państwowych nazywa Straż Leśna. Jest to taka komórka w każdym nadleśnictwie, składająca się co do zasady z dwóch lub trzech strażników, w zależności od potrzeb ilości przydzielonych etatów, i ta komórka zajmuje się prowadzeniem bezpośrednio spraw związanych ze szkodnictwem leśnym. Szkodnictwo leśne to jest bardzo szerokie hasłowo, spektrum tych, tych problemów, z jakimi się Lasy Państwowe spotykają na co dzień. To może dotyczyć tak wjazdów do lasu, zaśmiecania, kradzieży, ale także dewastacji, nie tylko dewastacji środowiska przyrodniczego, ale także majątku Skarbu Państwa w postaci domów, nieruchomości, które Lasy Państwowe posiadają w swoim zarządzie.
Straż Leśna, Nadleśnictwo Drewnica, Strażnik Leśny Bartosz Brejnak. Proszę zgasić silnik. Interwencja będzie nagrywana. Proszę pani, powód zatrzymania: nieuprawniony wjazd pojazdem silnikowym do Lasu Państwowego, artykuł sto sześćdziesiąty pierwszy. Proszę przygotować dokument tożsamości.
Wjazd pojazdami mechanicznymi do lasu jest wykroczeniem z artykułu sto sześćdziesiątego pierwszego Kodeksu Wykroczeń. Obserwujemy, że po prostu ten ruch pojazdów wiąże się z tym, że zaraz na terenie lasów pojawiają się jakieś śmieci, czasami jakieś kradzieże drewna. Nie musi być wjazd do lasu ogrodzony szlabanem, by zakaz nadal obowiązywał.
W ogóle nie wjeżdżamy do lasów pojazd-, pojazdami silnikowymi. Zapraszamy do lasów na piechotę bądź rowerem. W Nadleśnictwie Drewnica w Ząbkach na szlabanach funkcjonują takie naklejki, by tych szlabanów nie zastawiać oraz że obszar lasu jest monitorowany. Zastawianie szlabanów jest z jednej strony niebezpieczne ze względów pożarowych oraz utrudniony jest wywóz drewna.
Nadleśnictwo Drewnica to jest jedno z najbardziej zaludnionych nadleśnictw w Polsce, bo pomimo, że jest na terenie czterech powiatów, to gro to jest powiat wołomiński, który jest najbardziej zaludniony w całej Polsce. Ilość osób na kilometr kwadratowy jest niewspółmiernie większa aniżeli w spokojnym nadleśnictwie gdzieś we wschodniej czy północnej Polsce. Jeśli miałbym wybrać to, co jest największą bolączką nadleśnictwa Drewnica z punktu widzenia szkodnictwa leśnego, to chyba nie jestem w stanie tego zrobić. Zaśmiecanie jest tak samo wielkim problemem jak dewastacje, jak wjazdy do lasu, porzucanie samochodów, wraków, czy zwyczajne wypuszczanie psów luzem, co jest kłopotliwe dla innych użytkowników tego lasu.
Straż Leśna czasami jest też od brudnej roboty i to dosłownie, gdyż napotykamy w lesie niestety taki przykry widok. Dla nas czasami jest to źródło informacji o sprawcy takiego wykroczenia. Często zdarza nam się wykryć sprawców tego procederu. Takie śmieci, gdy już je przejrzymy, są zbierane przez zakłady usług leśnych i na koszt lasów państwowych są wywożone na składowiska odpadów. Są to bardzo duże koszty. Nasze nadleśnictwo przeszło sto tysięcy złotych wydało w zeszłym roku na utylizację odpadów. Dzień dobry.
Dzień dobry, Straż Leśna.
Zapraszamy pana do nas. Proszę przypiąć pieska. Straż Leśna Nadleśnictwo Drewnica, Strażnik Leśny Piotr Daniszewski. Puszczanie psa luzem po lesie. Jest to wykroczenie leśne z y, artykułu sto sześćdziesiątego szóstego Kodeksu Wykroczeń. Poproszę od pana jakiś dowód osobisty. Z psem jak najbardziej można spacerować w lesie, natomiast musi być on na otoku. Pies, mimo że dla nas jest y, przyjacielem, y, bawi się z nami beztrosko, w lesie jednak budzą się w nim instynkty, co grozić może tym, że po prostu od nas ucieknie, co jest dla niego niebezpieczne, może trafić na jakieś wnyki, może go napaść zwierzyna leśna. Poza tym te instynkty również łowieckie się w nim budzą, co z kolei przeszkadza mieszkańcom lasów. Pies potrafi je płoszyć, gonić i nie jest ważny rozmiar psa, ważne po prostu, że te instynkty w nim biorą górę.
To jest też teren dość często yy, nawiedzany przez użytkowników quadów, krosów. Tu mamy miejsce dość częstego yy, łamania przepisów i zawiesimy sobie fotopułapkę. O, tu mamy akurat miejsce wjazdu quadów krosów. Są dość charakterystyczne na tych wszystkich zakrętasach naruszenia gruntu widoczne. Tereny nadleśnictw są zwykle bardzo rozległe, natomiast strażników pracuje nie tak wielu. Musimy pomagać sobie, korzystając z różnych dobrodziejstw elektronicznych, czyli tak zwanych fotopułapek, różnego rodzaju systemów monitorujących. One, no nie ma co ukrywać, bardzo nam pomagają w naszej pracy. Pozyskane materiały z fotopułapek staramy się analizować jak najczęściej i jak najszybciej. Chcemy po prostu, żeby jak największa połać lasu była monitorowana i obserwowana. Nie wynika to z chęci podglądania, natomiast wynika to z potrzeby zwalczania szkodnictwa leśnego, sprawowania nadzoru nad tym wielkim bogactwem, jakim jest ten majątek Skarbu Państwa, Lasy Państwowe.
W Nadleśnictwie Drewnica, które jest prawdopodobnie jednym z najbardziej kłopotliwych z punktu widzenia szkodnictwa leśnego nadleśnictw w Polsce, spraw rocznie jest około siedmiuset. Oczywiście pamiętamy o tym, że większość pracowników nadleśnictwa też jest przeszkolonych w celu możliwości pełnienia funkcji strażników leśnych i Straż Leśna nasza współpracuje z leśniczymi, podleśniczymi w celu zabezpieczenia majątku Skarbu Państwa, za jaki odpowiadamy.
Podczas prac gospodarczych tutaj w lesie podleśniczy znalazł pięć pni pokradzieżowych. Straż Leśna dokonuje oględzin, które protokolarnie później opisuje. Każdy z takich pni jest dokładnie opisany, jego wymiary. Pnie jeszcze dodatkowo cechujemy taką cechówką podefraudacyjną z określonym tutaj numerem D siedemnaście zero trzy, to jest akurat nasza cechówka tutaj Nadleśnictwa Drewnica. Zostało ono pozyskane w sposób amatorski po suszu sosnowego, o czym też świadczą całe połacie kory, które poodpadały. Prawdopodobnie na cele opałowe po prostu ktoś wyciął to drewno. Pnie do, przycięte dość nisko, celem oczywiście tego, żeby nie były bardzo widoczne. Pocięte w krótkie odcinki, transportowane prawdopodobnie przy pomocy ciągnika rolniczego. Pozostaje nam tylko czekać, aż trafimy na jakiś trop z tym związany. Nasze patrole po lasach są różnorakie. Bywają nawet i po ponad sto kilometrów, sto, sto pięćdziesiąt to już tak maksymalnie. Niemniej jednak są to bardzo ciekawe patrole. Jest to piękny teren leśny. Czy lubimy swoją pracę?
Bardzo.
<laughs> Bardzo.
Jest to praca na pewno ciekawa, wymagająca. Wbrew pozorom bardzo wiele się dzieje i widzimy też jej efekty i to, to daje dużą satysfakcję.
Straż Leśna oprócz nadzoru nad majątkiem Skarbu Państwa i zwalczaniem szkodnictwa z, z zewnętrznego, to sprawuje także nadzór nad prawidłowością obrotu drewnem i prac na terenie nadleśnictwa, wewnątrzorganizacyjnie nadleśnictwa.
Taki ładunek, długość wałka jest standardowa, natomiast musimy zmierzyć szerokość stosu i średnią wysokość załadowanego ładunku. Poza kontrolą oczywiście dokumentacji wywozowej sprawdzamy poprawność ułożenia na samochodach, czy wałki nie wystają. W tym momencie operator właśnie wyrównuje ułożenie ładunku na ciężarówce. Wyszło nam z pomiarów, że załadowane zostało siedemnaście metrów sześciennych. Panowie doładowują do dwudziestu ośmiu metrów sześciennych. Dostaliśmy informację, że taki ładunek zostanie dzisiaj wywieziony. Wygląd strażnika leśnego może budzić pewien niepokój. Jest to formacja umundurowana, wyposażona w broń palną, w broń krótką, broń długą oraz środki przymusu bezpośredniego. Mamy taką kamizelkę taktyczną, przy której zawsze nosimy jakąś pałkę służbową, gaz. Są to środki, które służą do naszego bezpieczeństwa. Jeżdżąc po lesie, patrolując, strażnicy są tak naprawdę sami we dwóch. Spotykamy się z różnymi sytuacjami i musimy w pewien sposób czuć się też bezpiecznie i mieć środki ku temu, by we właściwy sposób zareagować. Straż Leśna na swoim wyposażeniu ma kamerę nasobną. Jest to niewielkie urządzenie, niemniej jednak dla nas bardzo pomocne. Nasze interwencje nagrywamy i jest to też dla nas pewna forma bezpieczeństwa, gdyż sytuacje są różne, różnie ludzie reagują, często z dużymi emocjami. Natomiast mając tą świadomość, że ich działania są nagrywane, ludzie po prostu się uspokajają.
Bardzo chciałbym dożyć do takiego momentu w historii, żeby nie było potrzeby utrzymywania posterunków Straży Leśnej. Straż Leśna co do zasady to są ludzie przyjaźnie nastawieni. Celem naszym jest nie karanie tych, którzy postępują może nie do końca zgodnie z literą prawa, tylko edukowanie, instruowanie. Choć w nieskończoność nie można niestety edukować w tych samych sprawach, tych samych.